Siema, to Centrum Praskie Koneser.
Zobaczcie nasz 30. finał dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Cześć, jestem szefem sztabu, który działa dzisiaj w Centrum Praskim Koneser i jestem przedstawicielem Urzędu Dzielnicy Praga Północ Miasta Stołecznego Warszawy. Tak naprawdę długo nam to chodziło po głowie. Warszawa od lat gra z orkiestrą, dlatego stwierdziliśmy, że nie może nas zabraknąć. No i okazało się, że mamy cudownych partnerów na terenie dzielnicy, którzy chcieli się włączyć, także stworzyliśmy jedną wielką orkiestrową rodzinę.
Jesteśmy w Centrum Medycznym Damiana. Dzisiaj możecie skorzystać z bezpłatnych konsultacji zarówno psychologicznych, dietetycznych, diabetologicznych. Można się upiększyć, można się umówić na konsultacje z kosmetologiem. Wszystko to bezpłatnie. Gramy oczywiście dla WOŚP. Centrum Medyczne Damiana jak co roku gra dla WOŚP. Jak to dzisiaj można zrobić? Nie mamy takich tych wielkich, pięknych puszek, natomiast żeby ułatwić, mamy tutaj takie QR kody. Wystarczy zeskanować, zadeklarować kwotę i wpływa do skarbony WOŚP-u. Gramy dla WOŚP!
Gramy dla WOŚP!
Na warsztatach w Przetwórczym Pasażu robimy przeróbki ubraniowe, czyli uczestnicy przynoszą swoje stare, stare rzeczy, a my pokazujemy, jak zrobić z nich coś nowego, tchnąć nowe życie w te rzeczy, zrobić nowe stylówki z ubrań już znoszonych, już takich bezużytecznych teoretycznie, tak? Pokazujemy, jak je przerobić i to są warsztaty zarówno dla dzieci, jak i dorosłych. Przychodzą do nas i maluszki z rodzicami, i osoby już takie bardzo, bardzo dojrzałe, że tak powiem, i które mają sentyment do swoich ubrań, które im się już zniszczyły i chcą, żeby im pokazać, jak można z tych ubrań jeszcze coś nowego wykrzesać, zrobić.
Znajdujemy się w restauracji Bombay Masala na Pradze, w Koneserze. Sprzedajemy w dniu dzisiejszym herbatę indyjską oraz inne gorące, pyszne napoje, a cały dochód ze sprzedaży przeznaczymy na WOŚP.